Ma dziś swój pierwszy mecz za sterami drużyny. Czy udało się już coś zmienić w zespole? W E A T V obejrzymy, jak pierwszy raz prowadzi zespół. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Fantastyczna parada! To prawdziwa sztuka wybronić tak niebezpieczną sytuację.
Czasem w takich sytuacjach bardziej nawet liczy się chłodna głowa i opanowanie niż bramkarskie umiejętności. Ale tu nie zabrakło ani jednego, ani drugiego.
Ci dwaj szkoleniowcy stają naprzeciw siebie po raz pierwszy. Ciekawe, czyja filozofia okaże się skuteczniejsza.
Pierwsze starcie zawsze niesie element tajemnicy. Obaj będą chcieli zrobić dobre wrażenie i wyjść zwycięsko z tego pojedynku.
Piłka za linię obrony. Szansa! Czy przełamie impas? Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany, nie musiał się wysilać.
Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów i kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Mamy do czynienia z nieprzeciętnym talentem do zdobywania bramek.
Co teraz? Blokuje teraz bardzo groźny strzał. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Okazja na prowadzenie. Dobrze teraz broni, brawo. Daleko dogrywa w pole karne. Dobra obrona, strzał wyłapany.
Kiedy piłka leci prosto w twoje ręce, trzeba się postarać, żeby jej nie złapać.
Ależ ma okazję! Ależ cudowna parada! Wydawało się, że piłka nieuchronnie zmierza do siatki. Tym razem nic z tego. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Teraz czy trafi? Nie był to jednak zaskakujący strzał. Piłka wyłapana bez większego problemu. Pinamonti. Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji.
Teraz przejmują inicjatywę.
Pawlowicz. Pulisic. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. No nie, nie wyszła zupełnie ta akcja. Tracą piłkę. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Dobry moment, by dośrodkować. Zawodnik wyjaśnił sytuację. Będziemy mieli rzut rożny dla rywali.
Stadion teraz ożył na decyzję o rzucie rożnym. Mogą w tym meczu nie mieć wielu takich sytuacji.
Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Ma do kogo wrzucić piłkę.
Niezły teraz ten pomysł. Imponujący strzał z woleja, ale niestety nie dotarł celu.
Niewiele brakowało, a udałoby się skierować piłkę do bramki. Jednak mamy pudło. Szkoda.
Tak, dobrze to wygląda. Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie. Ależ poszedł na przebój. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce wpaść do siatki. Oj, bardzo nieudane to wybicie. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Szansa, czy przełamie impas? Ale był czujny, brawo. Wrzutka w pole karne. Aj nie, pudło po tej główce. Nie było nawet blisko. Wznowimy od bramki.
Obrona tutaj zasłużyła na pochwałę. Postawiła twarde warunki i to się opłaciło. Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Nie może chybić! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Juranowicz. Dobry teraz przerzut.
Dobra górna piłka na wolne pole.
Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. Bardzo dobre to zagranie. I to tyle z tej akcji. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Co będzie teraz z tej okazji? Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę. Gramy dalej przy wyniku dwa do zera. Loftus-Cheek. I piłka za linią. Nieudana ta akcja.
Avvicendamento nelle file della formazione ospite.
Dochodzą do nas ważne informacje o zmianie rezultatu w spotkaniu Juventusu.
Tak, to jest kolejny gol dla Juventusu. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Na zegarze pięćdziesiąta trzecia minuta meczu.
Dziękujemy za tę informację.
Sporo teraz przestrzeni w bocznym sektorze. Może być ciekawie. Może być interesująco. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Bardzo dobre podanie. I czy będzie gol? Tak jest! Łapią kontakt! Tym golem dają swojej drużynie nadzieję i sygnał do ataku. Przy stanie dwa do jednego kontynuujemy grę.
Rete della formazione ospite con il numero dieci Rafael Leon.
Josip Juranović.
Supportate la vostra squadra del cuore scegliendo sempre prodotti originali.
Wytrwale, powoli budują teraz akcję.
Wygląda to całkiem nieźle.
Dłuższą tę akcję w zarodku. Nic z tego nie będzie. Josip Juranović. Łapie piłkę w ręce. Bez problemu. Fofana. Może być groźnie. Doskonała interwencja obrońcy. Było bardzo groźnie. Ta akcja mogła zakończyć się golem.
Avvicinamento nelle file della formazione ospite.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki.
Con il numero ventidue Yunus Musah. Entra in campo con il numero dodici
Uwaga, ważne wieści. Mamy informację, że padła bramka w meczu Juventusu.
To trzecie trafienie dla drużyny Juve. Prowadzą już trzy do jednego. Za nami sześćdziesiąt dziewięć minut spotkania.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Ma dobre opcje do rozegrania. Czy będzie z tego remis? Kiepska teraz próba oddalenia zagrożenia. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Tak, dobrze to wygląda. I co teraz? Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Ależ teraz zły strzał. Nie trafia do w zasadzie pustej bramki. Z tak bliskiej odległości.
Chyba zabrakło tu zimnej krwi. Łatwiej już raczej nie będzie.
Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.
Rete del Sassuolo con il numero sette, Volpato.
Kopią od środka, jest trzy do jednego. Fofana. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Muszą szybko wracać do obrony.
Cambio in arrivo per il Sassuolo. Termina qui la partita.
To był bardzo dobry występ, jednak sztab postanowił, że na dzisiaj starczy.
Con il numero sette, Volpato. Entra con il numero venticinque, Gianni Santist.
Fofana. Teraz szansa na groźną wrzutkę. Teraz Rafael Leão. Złapią kontakt. Aj, co za koszmarnie zmarnowana okazja. Następnej może już nie być.
To praktycznie koniec. Już nie zdołają odrobić tej straty.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. To zapowiadało się nieźle, ale piłka została przechwycona. Teraz może być groźnie. Tak, proszę Państwa, kolejna bramka. Podwyższają i tak już wysokie prowadzenie. No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Może coś być z tego podania. Czy strzeli? Szybki kontratak, mocne uderzenie w światło bramki. Golkiper wyciąga się jak struna. Fantastycznie broni. Koniec meczu. Zespół przyjezdnych nie zdołał.
Rusza więc pierwsza połowa. Ładne zagranie górą. Samuel Chukwueze. No, robi się obiecująco. I mamy pierwszą bramkę meczu. Mają co świętować. Wznawiamy więc grę po pierwszej bramce w tym spotkaniu.
zwierzęci.
Musa.
Musa.
Pawlowicz. Loftus-Cheek. Świetnie teraz to rozprowadzają. I Pulisic. To powinno było przełożyć się na dwubramkowe prowadzenie.
Nie wierzę, że to nie wpadło. Mogło być komfortowe prowadzenie, a tak dalej mamy sytuację stykową.
Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki.
Musa. O, może być zagrożenie bramki. Nie wiem, co chciał tu zrobić, ale to rywale wznowią grę.
Kommen Sie zum Das lohnt sich immer, das sollten Sie sich nicht entgehen lassen. Zeigen Sie
Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. Chukwueze. Loftus-Cheek. Pulisic powinien teraz strzelić. Doskonała obrona! Wykorzystuje pełny zasięg i skutecznie zatrzymuje ten groźny strzał. Musa. Musa. Niezły teraz ten pomysł. Doskonały odbiór w dobrym momencie. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Niezła próba górnego podania. Ależ ma żelazne nerwy. Militao. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Może teraz uderzyć. Niesamowita interwencja! Fantastycznie wyciąga się i ratuje drużynę przed stratą gola. Musa? To może być gol! Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema. Wyszedł teraz odważnie z bramki, zgarnął piłkę. Musa. Rabiot ma piłkę. Dobrze to teraz rozgrywają. Czekają, aż gdzieś rywale zgubią krycie. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? A nie interweniuje bramkarz.
Die Nummer sieben, Felix.
Posyła piłkę pod bramkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Spokojnie przejmuje tę centrę. Piłka dla drużyny przeciwnej. Musa. Próbuje strzału. Dobre uderzenie. Korekta celownika o kilkanaście centymetrów i jesteśmy w domu.
No, same liczby mogą imponować, mówiąc wprost, całkowicie zdominowali dziś rywali. Konstruują akcję za akcją, a do tego są skuteczni. Skończy nam się tu chyba pogromem.
Popatrzmy, jak rozwinie się kolejny atak. I znowu są przy piłce. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. To musi być bramka! A jednak górą Ter Stegen, choć piłka zdawała się być poza jego zasięgiem.
Nicht mehr dabei.
Stawiają na krótkie rozegranie. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. Czy da kibicom nadzieję? Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Strata piłki. Wychodzi za linię gry. Będzie wznowienie. I co teraz? I kolejny raz trafiają do siatki. Mimo wyraźnego prowadzenia grają do końca.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Świetnie go teraz wypuścił. Bez problemu utrzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
Próbuje coś wykombinować. Ciekawe, jak to rozegra. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Będzie dobra okazja bramkowa. Co to była za parada? Świetnie wyczekuje. Interweniuje w idealnym momencie.
Ta sytuacja wydawała się niemożliwa do obrony, a jednak nadludzki refleks.
A teraz? Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Piłka na środek pola karnego. Świetnie teraz broni. Zagrożenie zażegnane. To już ostatni gwizdek w tym meczu. Spotkanie kończy.